Cześć, tutaj Aga Piotrowska. Witam Cię w moim podcaście Leadership z kobiecą duszą. Kieruję ten podcast do kobiet pragnących wzmocnić swoją pewność siebie i odwagę do kreowania życia i pracy w zgodzie ze sobą i swoją duszą. W moich wywiadach i refleksjach znajdziesz inspirację, jak łączyć wiele ról w życiu zawodowym i osobistym, jak odważnie działać, zadbać o swoje potrzeby i realizować marzenia. Witaj w kolejnym odcinku mojego podcastu Leadership z kobiecą duszą. Dzisiaj odcinek wyjątkowy. Dziś nie będzie żadnego wywiadu, dzisiaj nie będę dzielić się refleksjami, dziś nie będę opowiadać o żadnym konkretnym temacie. Dzisiaj zapraszam Cię do medytacji albo wizualizacji, możesz to nazwać jak chcesz. A więc, jeśli czujesz się przytłoczona tym, co się dzieje dookoła, bo może właśnie dla Ciebie dużo się dzieje, masz do ogarnięcia pracę, dzieci, powrót do szkoły, może zespół w firmie do ogarnięcia, jakieś obowiązki, które się nawarstwiły. Jesteś niespokojna, dużo spraw do załatwienia, zabiegana, zestresowana. To jest to właśnie medytacja dla Ciebie. Jest to krótka podróż, w którą chcę Cię zabrać, abyś mogła poczuć w sobie swój wewnętrzny spokój, wyciszyć się i zrelaksować. A więc zapraszam Cię serdecznie do tego, abyś znalazła teraz dla siebie miejsce, w którym możesz przez kilkanaście minut pobyć w spokoju, gdzie nikt Ci nie będzie przeszkadzał. Nie słuchaj tej medytacji w samochodzie, to jest bardzo ważne. Znajdź sobie miejsce, gdzie przejdziesz przez medytację w spokoju i bezpiecznie. Usiądź lub połóż się wygodnie, tak jak czujesz, że będzie ci dobrze. Pozwól teraz, żeby twoje oczy się zamknęły. Weź głęboki wdech i zrób długi wydech. I jeszcze jeden głęboki oddech. Poczuj, jak z każdym wdechem powietrze wypełnia twoje ciało. Od palców stóp po czubek głowy.
Z każdym wdechem czujesz, jak cudowna, odświeżająca energia wypełnia twoje ciało. Może ta energia, którą wdychasz, ma jakiś kolor. Jaki ma kolor? Wyobraź sobie, że z każdym wdechem energia w tym kolorze dociera do każdej komórki twojego ciała, wypełnia ją i relaksuje całe ciało. A z każdym wydechem ulatują z ciebie wszelkie napięcia. Czujesz się błogo i lekko. Bardzo dobrze. Wyobraź sobie teraz, że stoisz na szczycie wysokiej góry. Powietrze jest przejrzyste, krystaliczne. Kiedy oddychasz, czujesz jego czystą moc wpływającą do twoich płuc. Nad twoją głową rozpościera się błękitne niebo. Rozglądasz się dookoła i widzisz wokół siebie przepiękne krajobrazy. Po jednej stronie widzisz zielone lasy rozciągające się daleko po horyzont. Widzisz, jak czubki drzew lekko falują na wietrze. Czujesz, jak od strony lasów płynie do ciebie moc drzew, moc ugruntowania, ukorzenienia. Z drugiej strony widzisz ocean połyskujący w promieniach słońca. Również rozciąga się i ginie gdzieś daleko na horyzoncie. Jego szmaragdowy kolor jest zachwycający. Powierzchnia oceanu faluje delikatnie i dostojnie. Bije od niego i płynie do ciebie energia spokoju, głębi i odwagi. Z trzeciej strony widzisz pagórki poprzecinane strumieniami i pokryte łąkami pełnymi kwiatów. Wręcz czujesz ich zapach docierający do ciebie z łąk. Wyobrażasz sobie, jak chmary brzęczących owadów latają wśród łąkowych roślin. Pagórki wysyłają do ciebie energię lekkości i radości.
Z czwartej strony widzisz wioski i kolorowe pola poprzecinane ścieżkami i zielonymi zagajnikami. Widzisz poruszające się maleńkie postacie, pojazdy. Płynie stamtąd do ciebie energia działania i sprawczości. Znowu bierzesz głęboki oddech i siadasz na szczycie góry. To wszystko, co obserwujesz dookoła, jest takie piękne i dalekie. Nie słyszysz dźwięków. Jesteś ty i cisza na szczycie góry. Jesteś ty i krystaliczne powietrze dookoła. Jesteś ty i ciepłe promienie słońca na twojej twarzy. Jesteś ty i lekki dotyk wiatru rozwiewający twoje włosy. Jesteś spokojna. Oddychasz spokojnie. Jest takie miejsce w tobie, głęboko w tobie, w którym rodzi się ten spokój. Miejsce totalnej ciszy i bezruchu. To jest twój własny spokój. Wchodzisz teraz w to miejsce. Gdzie to czujesz w ciele? Gdzie w twoim ciele jest twoje miejsce spokoju? Poczuj je. Zwizualizuj. Może ma jakiś kształt? Kolor? Jak je czujesz? Energie płynące z czterech stron świata, ugruntowania, odwagi, radości i sprawczości spotykają się teraz w tym miejscu ciszy. Zamieniają się w twoją ciszę, twój spokój. Wiesz i czujesz głęboko w sobie, że ten spokój jest niezmącony, że cokolwiek przychodzi z zewnątrz, ty zawsze możesz sięgnąć do swojego miejsca ciszy i bezruchu i odnaleźć w sobie spokój.
To miejsce połączenia z Twoim głębokim ja, z Twoją prawdą. To miejsce, gdzie zawsze czeka na Ciebie miłość. To miejsce, w którym wiesz, że wszystko jest tak, jak być powinno. Pobądź w nim. Zanurz się w tym spokoju, który masz w sobie. Wiesz, że za każdym razem, gdy tego będziesz potrzebować, możesz zamknąć oczy i przenieść się w to miejsce, połączyć się z nim i odnaleźć spokój. Tak jest i to się dzieje. A teraz weź głęboki oddech. Poczuj jeszcze raz to krystaliczne powietrze otaczające cię na szczycie pięknej góry. I jeszcze jeden oddech. I powoli wracaj do swojego ciała, tam gdzie ono jest, gdzie leży albo siedzi. Poruszaj palcami stóp i rąk. Przekręć głowę w prawo i w lewo i gdy będziesz gotowa, otwórz oczy i wróć do przebudzonej świadomości.